Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama! Gdzie się podziały te
Cześć, siemanko, z tej strony AgroWariat, witam was na serii Stara Polska Gospodarka. Jest to odcinek 20. Jest ze mną Kryspin. W końcu młody się pojawił.
Witam, witam.
Młody jak na razie to tam u mnie jeszcze docina kiszonkę, pod koniec odcinka się tym jeszcze pewnie zajmiemy, a my na razie lecimy na chwasty, na rzepak. Troszkę trzeba tam opryskać, no bo jednak wzięliśmy to pole niedawno, chwasty się pojawiły, więc trzeba. Którędy najlepiej jechać? Chyba tu w lewo, co nie?
W prawo ja bym pojechał. Szybciej.
Stary, jak tu 60 miota.
Albo nie, ty w lewo. Ja w prawo, no.
To znaczy obojętne chyba.
A nie wiem.
Bo... No, taka sama droga, można powiedzieć. Ej, przód do góry. <laughs> Kurwa, siódka przód do góry, co nie? A to ścieżki pięknie wyglądają z daleka, co nie? To jest jakaś masakra. Kiszonki trochę jednak będzie z tamtego pola, nie myślałem, że aż tak dużo. Ty młody, słyszałem, że oborę chcesz budować.
Ja nic takiego nie słyszałem.
Co to za firma? Stoi u ciebie koparka.
Jak u mnie żadnej koparki nie ma, co ty ćpałeś coś?
Jeszcze nie brałeś?
<laughs> Nie, ja nie kupuję nic. Ćpałeś coś. On nie jest, widzowie, on coś bierze poza odcinkami. Chyba, bo...
Tak, ciebie.
No, ty widzisz jakaś, kurde, maszyny u mnie.
Się cieszę, że widzę, a nie zabieram.
No to idź na gospo, zobacz, czy tam coś stoi.
Nie no, nie chcę się iść.
No widzisz. Chłop chyba pijany jest.
Walkę jeszcze musimy podpiąć. I jedziemy. 7 na godzinę myślę, że będzie git. Nie ma też co przesadzać. Ale siuntka to ma problemy, co nie? Sobie miniaturkę od razu strzelimy. Aj ja.
Przepraszam widzowie. A więc co, my lecimy dalej z opryskami. Pola mam wszystkie zasiane. Chyba mam 2 lub 3 pola rzepaku. Tam gdzie teraz właśnie Kryspin docina kukurydzę na kiszonkę, będzie owiec zasiany w tym roku. Myślę, że już po tym odcinku będą odcinki zimowe u nas.
I babu, budaj.
Nie mogę, kurwa.
Łapy w górę.
Czego ty tam słuchasz?
A, Boysa.
Wykonawca i utwór.
Boys. Diba budaj. Nie pierdolę.
Co?
Diba. <laughs> No, przepraszam. <laughs> Zapomniałem, że ty nagrywasz. <laughs> Ej, naprawdę zapomniałem.
Ty się tam nie zapominaj przypadkiem.
<laughs> Zapomniałem.
Nie no dobra, możemy jednak jeździć te 11 na godzinę, bo to będzie lepiej wyglądać. Ty, w końcu ścieżki idealne na 60.
No ci mówiłem, że jak podmienimy, to będę git.
Ty, ale ścieżki idealnie zrobiłem.
<laughs>
Co?
Nie mogę z tego.
Z czego?
Zapomniałem, że ty odcinek właśnie. Ja myślałem, że live.
Głąbka puściany.
Pojebało.
No 11 na godzinę to jakoś wygląda na tym polu.
W tancu nie pierdzieli.
Ogólnie będziemy mieć jeszcze 60 na sprzedaż. Myślę, że w następnym sezonie w okolicach żniw. Bo wymieniamy oczywiście ciągnik. Czego ja mam 16 tysięcy z 30 nagle?
Na... <laughs> Ja nie wiem, co ty tam kupywałeś, ale...
No właśnie, nic nie kupiłem.
<laughs> Czemu tu belka jest jeszcze z pierwszego sezonu?
Czego belka?
No belka słomy.
Niech leży. Na obornik się przerabia. Więcej obornika.
Lepiej pa.
O kurwa, lance urwałem.
Nie, dobra, nie ma co się wygłupiać, widzowie. Tu ma być porządny odcinek.
Dokładnie. Skręcić nie mogę 60. Ej, dobra, jednak zjebałem już te
<laughs> Porządny odcinek.
ścieżki.
Co zrobiłeś?
No co mam się... No rozjebałem ścieżki, za daleko dałem o jedną ścieżkę.
Ja.
Kurwa mać, o jeden siewnik za dużo, dosłownie. Z prawej strony.
A ci mówiłem, ile ci od jednej strony to ty w koło robiłeś.
No jak kurwa, robiłem ścieżki ten. Od jednej strony.
Ale ty nie, ty liczyłeś sam, zamiast przez tą aplikację.
A ta aplikacja mnie kurwa policzy, tak jak ja.
Nie, aplikacja akurat ci dobrze, bo ja robię.
Aha.
Jest idealna.
Dobra, zrobimy to inaczej.
Panie, bo ja skończyłem już tu. Wszystko.
Jak wszystko.
No wszystko.
Kurwa wszystko.
No wszystko już.
Chyba tą jedną część.
Nie, to druga też.
Jest kurwa niemożliwe.
<laughs>
No jak, masz całą jeszcze ten, tamtą część. Jak ty zapierdalasz nie wiadomo jak kurwa, jak patrzysz ten case po polu.
5 na godzinę. 8 znaczy.
To jest 6, bo zapchasz mnie ją zaraz.
No, zapcham ci. Ale nie powiem co.
Co? Słucham. A masz chociaż jedną przyczepę pełną?
No już dwie.
O kurwa. Dobra, to jedź, bo ja już tutaj skończyłem prawie pole przyskacz. Tak.
Nie, żartuję, ani jednej nie mam.
Co?
Ta duża pierwsza, no dopiero 6 ton tej drugiej.
Jakim kurwa cudem.
Tej od Henka.
Nie. Stary siuntkę zaraz obali. Ona się kiwo ta lewo i prawo jak Heniek po browarze. Dobra. Sobie wyjdziemy już tędy. Składamy. Lance już na siłowniki.
Dziadostwo masz.
Co?
Nic, nic.
Przypierdalasz.
No bo on raz łapie, raz nie.
Bo trzeba umieć tym jeździć. Jak, a nie brać 4 rządki lub 5.
Dobra, nie będę mówił.
Przyznaj się, ile łapiesz.
4.
No właśnie.
A to jeszcze jedna rzędówka.
<laughs> Już lepiej się tam tak nie chwal, bo będzie jak z Thompsonka. Dalej nie naprawił.
Lokalny spawacz mi naprawi.
Lokalny spawacz zamknął warsztat.
No bo już się nie bo ten biznes zamknął, bo mówi, że nie wyrabia już.
No, jak tyle ma kurwa przywożenia.
Zwalonych tych.
Lance teraz będę miał do spawania.
No ty w tym case'ie cały przód. Ale to tam.
Czemu?
A tam. O. Tu tak nawet gałęzie nie są poobcinane i porysowany już jest.
Dobra, niech stoi tu się. My się przebiegniemy tam, samo.
Proszę.
No dziękuję.
Ile masz już odcinka?
8 minut 9.
Ja. To ty to skosisz w 5 minut. 8. Pa ile ja skosiłem w 5, 8 minut? To?
Właśnie widzę, jak 8 na godzinę jeździłeś.
A.
No i teraz jakoś więcej rzuca na przyczepę. Jeszcze 8. To niemożliwością jest. Im wolniej jedziesz, tym lepiej rzuca. Ty, jak chcesz, to weź to zawieź już przyczepę.
Dobra, weź się do pełna. Zaraz przyjdę.
Uciągniesz?
Pociągnę. Chłopie. Nie takie rzeczy z Andrzejem ciągali.
Kutas, to też?
Ma co ty mówisz o swoich tych, kur... Chłopie.
Ja mówię o żonie Heńka i jej upodobaniach.
Co ja wezmę, o. To. Co już się przygotuję na mój odcinek, proszę. O, chodź tu.
Ty, myślałem, że więcej będzie tej kiszonki. A drugi rok dwa razy tyle pola sieje.
Ja ci mówiłem, co idę moje całe pole tutaj.
Która? Koło ciebie to?
A tu obok mnie. No.
Stary, 3 silosy by moje nie wystarczyły.
A pewny jesteś? Ja bym tak upchał, żeby jeszcze z 1000, no 100 tysięcy ton.
Mhm.
<laughs> Nie żartuję.
A bloczki to by się rozlazły chyba.
No.
Dobra, mam 90%, może będziesz mógł przyjechać z nią. 95 będę miał. Krótszy odcinek dzisiaj po prostu będzie, albo jeszcze tutaj coś zrobię na tym polu.
Jak ty jeszcze łąkę masz do skończenia, to skończysz co akurat.
Znaczy ja prasę potrzebuję.
No ja pojadę do Henka pożyczyć z Zetorem, bo już gadałem z nim.
Jo?
No.
Co tobie też trzeba sprasować?
No też właśnie. No albo ty pojedziesz. Bo on tu naprzeciwko nas mieszka.
Dobra. Ej, twojej przyczepy nie mogę odpiąć od Zetora.
Wejdź i wyjdź do niego.
A co ja kurwa robię? Piąty raz to robię.
To nie umiesz, kurde, się naucz. Chłopie.
Nie, nie mogę, jak chodzi to i kocham.
A wiesz, czy on chce swoją prasę sprzedać?
Za ile?
A nie wiem, mówił mi, że chce sprzedać, ale nawet nie powiedział za ile.
No. Aha. Co kupiłeś?
A paliwo mu się w 30 skończyło.
No dobra. Marta. Chodź tutaj, bo ja kurwa nic nie zrobię, naprawdę. Nie mogę odczepić go.
On powiedział, że gdzieś tam pod wiatr ją przygotował, nie wiem, to wiedziesz najwyżej, ja ci powiem, gdzie on.
Ty, no nie mogę tej przyczepy odczepić.
Już biegnę. Nawet nie można przetrząsnąć se.
A, przybieg. Wiesz co, ja auto manualne wyłączę.
No jest, ja przed chwilą odłączyłem.
Teraz. Nie możesz dalej. Ręczne masz wyłączone.
Ja mam ciągle auto ręczne.
Jak kurwa. He? Aha. Czaisz, serwer się zbugował. Dobra widzowie, wracamy po cięciu, jak widzicie, save został cofnięty, także niestety tak to musi wyglądać. Ja już kurwa nie mam siły do tego FS-a. Potniemy sobie trochę, pojedziemy po prasę. Kryspin? Młody. Co ty tam się kurwa śmiejesz?
Nie.
Da radę twój zator z tą sieczkarnią?
Nie. Da. <laughs>
W końcu da czy nie da?
Nie.
Jak Halina, nie da, nie da.
Czekaj, bo muszę coś zobaczyć.
Śmieszku ty. Co zobaczyć?
Jestem śmieszny. <laughs> Widziałeś to? W autobusie?
Widziałem to.
<laughs>
Jestem śmieszek.
No, śmieszny autobus.
Ty do Honolulu cię wysłać?
<laughs> O kur...
Albo na Choroszczą?
Dobra, mam tekstury, wszystko.
Śmie już nie wkurwia, jakby nie było, to ja bym odinstalował dzisiaj FS-a.
Ale wapna nie mam.
No kurwa nie wierzę.
Nie, <laughs> żartuję, mam.
Ja pierdolę, nie strasz mnie człowieku, bo kurwa na zawał kiedyś z tobą zejdę.
Dużo masz skoszone, chłopie, co ty tu płaczesz?
Teraz tak.
<laughs>
Co najlepsze minutę to koszę.
Jestem śmieszek.
Co mam robić?
A mnie... No zaraz ja ci to odczepię i lecę po tą prasę do Gienka. Czy tam Heńka, czy tam kurwa Jolanty mokrej.
<laughs> Dobra, odczep mi to. Idź tam prasuj.
To ja sobie Zetorem wrócę.
Jakim zetorem?
No twoim Zetorem.
A ja czym będę kosił?
Case'em.
A czym pod... Prasę? Prasę...
No Zetorem.
Po co? No to trzymaj.
Ale i tak muszę podczepić tą przyczepę.
Dawaj tu. A ci powiem, gdzie to jest.
Nagnij dyszel.
No nie ma tego.
Dobra. Wyjdź, kurwa. Gdzie się pchasz tam gdzieś drzew.
<laughs>
Kurwa, stary pod przyczepę w las.
Kończ to. Kończ to.
Jakie kończ, to dopiero początek. <clears throat> O kurwa.
A po co ty mi sieczkarnię odłączyłeś?
Właśnie tak później pomyślałem, że jak mam ci dać tego case'a.
A ja ci powiem, gdzie to jest. Ten. Maniek.
No czekaj, bo ja na razie kurwa jadę z przyczepy.
Nie. Tu.
No.
Tu w lewo.
To po Zbychu gospo wziął?
Na tym skrzyżowaniu. I tu w lewo. To jest, wiesz, oryginalne. On tu mieszka.
A. To pytam się, czy tu co Zbychu miał. Kurwa, jak przeskoczył na pewno. Świr! Mamo, to ja wariat.
O kurde. Śmieszę.
Weź mi jeszcze ten pod przyczepę, kurwa, w lis. Nogi se połamał.
<laughs>
Jak ty skaczesz, to ja nie wiem. Na kostkach chyba.
Tropizę. Oni pomyślą, że my coś jaramy, nie? Coś.
Lepiej, żeby nie. Dobra, ja tu... O, ty kurwa szujo. Ej, od Zetora nie można odpinać przyczep. Nic nie mogę zrobić.
Ja stoję w miejscu.
Gdybyś ty widział, co ja teraz mam, to będzie na nagraniu. Także co, widzowie, zaczynamy ten odcinek po raz 50, kurwa, ósmy może.
<laughs>
Wkurwia mnie ten FS powoli. Nie wiem, czy to...
Słyszałeś to świnie?
Którą świnię?
<laughs>
Ty, bo w 30 ciągle lampa ci się pali.
Siema widzowie. Nie.
No kurwa, jeszcze trawa zwykła mi się zrobiła chyba zamiast siana.
Nie, siano jest.
Ja pierd... No kurwa, jeszcze wjechać nie mogę.
Ty to nagrywasz?
Nagrywam.
To nie wrzucaj tego.
Wrócę. Ej, co to za dziwna ikona, kurwa, tego?
Ała.
Ja nie mam zwykłego siana, ja mam kurwa jakiś snopek.
A ty co? Rodzisz?
Nie, powiedziałem, że twoją kiszonkę skończymy poza odcinkiem. Nie będę tykał tych przyczep, bo one coś w ogóle.
Tylko jak coś uważasz, żebyś dziecko na podłogę nie upuścił. I hop, dziecko o podłogę. Kurwa, jeszcze taki mi cypek jebany zostanie. Mikro Mike. Mini Mike i tyle. Nie chcę się zawsze zebrać.
A co ty masz coś do niskorosłych?
Nie, bo sam jestem karłem. Można rzecz mówiąc.
Ja poje... Nie mogę przetrząsać.
No jak nie, jak ja mogłem normalnie. Aha, to możliwe, że po deszczu nie można.
Nie no, Nie, widzowie.
A weź moją zgrabiarkę.
Widzowie.
Weź zapierdol moją zgrabiarkę do 30, nie masz psychy. Bo moja normalnie przetrząsnęła. Wypierdolił to.
To.
Ty! Czego ta przetrząsarka poleciała w rów?
Czekaj, chwilę.
Może z 4 belki bedo chociaż, kurwa. Jak na twoim odcinku tak będzie, ja to pierdolę, ja rzucam tego FS-a.
Dobra, jest. Mówię, przez te obory trzeba jak najszybciej.
Dlatego odcinek zimowy będzie do ciebie tylko.
Dlatego widzowie. No teraz, od razu potem nagrywam. Nie nagrywam już.
No.
Na obozy sobie zrobię na wiosnę już.
No, no, bo... Ja pierdolę, co my się użeramy, kurwa, z tym zaćpanym FS-em zaruchanym. Kurwa, żeby nie wiem co. Żeby go polski rząd jebał w dupę takich Polaków.
<laughs> O kur... Co tu się dzieje?
Ło matko bosko.
Ej, mam 9 FPS-ów obok tej obory.
Ile?
9.
To dobrze, lepiej 9 jak ja kurwa 0.
Dobra, o, 60 nagle.
Ty, lepiej 9 niż jak ja kurwa 0. To jeszcze FS-a?
Nie, to ta obora, nie?
Wypierdolonego. Moja czy twoja? A, twojej nie ma.
Nie, jak ja nie...
<laughs>
Widzisz to, chłopie?
Ja patrzę, jak potwór się wyłania, kurwa, leśny zza krzaków.
O.
Tam musisz ją dobrze ustawić, bo tam masz pod Y, pod Y tryb pracy chyba.
<clears throat> Ty przetrząsasz kurwa dalej na trawę. A nie, to siano.
Tylko my mamy ten mod zwalony, wiesz, który.
A, śmieciowar, kurwa.
I nie można go odznaczyć już.
Pierdolę, powoli się dzieje jak w Niemczech. Gnój kurwa pod ten. Pod parlament.
A... <clears throat>
Nawet u nas parlamentu nie ma kurwa, jakiś dom dla uchodźców.
Jest.
Burdel? To się nie liczy.
Ja tam się nie wtrącam w politykę.
Jakbyś miał gospodarstwo, byś wiedział, co to znaczy. Dobra, ja jadę kurwa tą prasę chęćką.
Zostaw ją, bo ja będę pracował.
To dobra. Zetor niech też tak już zostanie, wszystko wiedzieć.
No chyba, że chcesz mi pomóc, to weź Zetora i zgrabiarkę. To wtedy moją zrobimy i skończymy twój odcinek.
Ale jak coś mówię, to masz 2700 mojej trawy.
Ja. Dobra, to weź sobie. Naprawdę ty bez... Ja pierdolę.
Ej, nie mogę odczepić.
Co?
Odczepia mi się dosłownie po minucie. Ej, ja nie wiem, czy to jest najlepszy plan, aby ja jechał koło tej obory.
To ja mogę ci przynieść to.
Weź mi to przynieś lepiej.
Tylko nie patrz się.
No nie patrzę się.
Chłopaki, pomóżcie mi. <laughs>
Czemu ona kurwa przede mną się nagle znalazła? Dobra, już cofnę, bo... Ja mam jedno dobre pytanie. Co robi pług na środku mojego gospodarstwa?
Nie wiem. To twoja gospa sama żyje, chłopie. Ja podchodzę na belki lewitują.
Kurwa, lewitują.
No nie wiem, te osłoby.
Co? Dobra, nie wnikam już. Kurwa, co się dzieje.
Przez to oborę on się serwer buguje. Ile masz minut?
Tutaj? Czy na 58 nagraniach?
<laughs> 8. Ej, teraz ty się czujesz tak, jak ja nagrywałem na pierwszy odcinek z tego. I wy do mnie mówicie, nie wkurwiajcie, nie wkurwiaj się, Kryspin.
Z czego?
Sąsiedzi z tą Sońkiem ta seria.
A, SNPW.
No i wy do mnie nie wkurwiaj się, Kryspin. Teraz kumasz, jak był zbugowany serwer i co ja odczuwałem, jak musiałem pięć razy wchodzić i wychodzić.
Ja, ale... No to ile ja razy już kurwa wyszedłem? 20?
3 razy na razie. 3 razy na razie.
Ale dobra, liczmy jeszcze twój... Ale miałem ścinkę, kurwa, już myślałem, że znów będzie. <laughs> Myślałem, że mnie znów chyci. Chyci to kurwa nie powiem co. Chyba pierdolec po dzisiejszym odcinku.
Wiesz co? Odłącz to.
Co?
Ta 30 będę zgrabiał.
Dobra.
Muszę ją zakatować. Bo niedługo będzie koniec jej. Widzowie, nie pytajcie, dlaczego tu odłączamy to, ale nie chcemy chodzić na tą gospę, bo
Dokładnie. Ja już się dzisiaj nie chcę
na wiosny... Na zimowy chyba coś sprzedasz, co? To oborę.
Ta sprzedam, no bo to jest masakra, kurwa, żebyśmy wchodzili 50 razy na kurwa jeden jebany serwer, żeby nagrać 50. Dobra. 20.
Czekaj, czekaj, kur...
Kurwa, zapomniałem. Dobra, jedź jak jedziesz, a nie. Jak to wygląda, kurwa, do tej 30. Jakbyś, kurwa, do Helenie dał czarnucha.
Potwór, co? Ale potwór ta 30, chłopie, ona ma 45 kloca. Kloca.
Kloca to ty chyba w spodnie dzisiaj zrobiłeś.
No chyba ty.
A mam dobre pytanie. A naprawdę się zeszczałeś w gacie, kurwa?
Kiedy?
No jak nie nagrywałem. To mówisz, o kurwa, zeszczałem się.
Nie. Leję. Jak ktoś się nie mogę ze śmiechu, to mówi, że leje.
No wiem, o chuj chodzi.
No i to o to mi chodzi, a nie. Chłopie, teraz mnie pomawiasz. Nipa. Do Konopskiego cię pozwę. Że mnie pomawiasz w miejscu publicznym. W mediach.
O.
Ty kur...
Dobra, jeszcze jedną belkę spresuję, ja to kończę.
A pamiętasz, co paliłeś za blokiem?
Konia?
No.
A którym?
No właśnie, który my? Te białe takie.
Jak to pustak? Pustak to nas robił, kurwa, śmiejemy się z nie wiem czego. Pomyślą, nie powiem co. Dobra, widzowie, ja to kończę, bo ja już dzisiaj nie chcę więcej siły żerać. Także co? Zapraszam na kanał do Kryspina.
Ej!
<laughs> I siemanko.
Na razie.
Jak się